Witam po kilkudniowej przerwie. Mamy szesnastego sierpnia. Byłem pięć dni na krótkich wakacjach. Troszeczkę nad morzem. I wracamy do, do rzeczywistości, do roboty w polu. Tam jeszcze przed wyjazdem w tamtym, w ubiegłym tygodniu belowałem trochę słomy, ale to nie nagrałem z tego nic, bo jednego dnia byłem już tak zdenerwowany na tą robotę, że nie chciało mi się nawet nagrywać. Tam belki mi się rozrywały, siatka nie chciała iść. A drugiego dnia po wizycie u dentysty strasznie mi spuchły, spuchło dziąsło, nie mogłem też za bardzo nic mówić, także nie nagrywałem. Kiedy mnie nie było, tata dokończył belować słomę, poswoził wszystko. Tam za mną jest sterta ze słomą. Zrobiliśmy około sto siedemdziesiąt bel. Mam nadzieję, że wystarczy. No a ja tu zrywam sobie ściernisko talerzówką. Tu akurat na tej działce pójdzie poplon. Będę wysiewał. E, tu jeszcze zrobię parę przejazdów i, i jadę dokończyć koszenie zboża. Te kawałeczki, co zostały pod lasami, to tak myślę, że je wytnę, bo pogoda, jak widzicie, jest taka niepewna. Tyle czasu było sucho, nie padało tutaj nic, także te zboże przeschło mocno. Myślę, że jest dużo bardziej dojrzałe niż tydzień temu. I szkoda, żeby teraz jakaś burza tutaj dolała wody. Na razie według prognozy to mm, na tam trzynastą, czternastą godzinę ma nie padać. Mamy dwunastą czterdzieści. Także zaraz będę ruszał, kombajn mam uszykowany. Myślę, że jakąś godzinkę czasu to zajmie, może troszeczkę ponad, bo tu przejazdy jeszcze są. Trzeba dojechać na pole. To już zakończymy może żniwa.
No, talerzóweczka ładnie robi, tutaj czyste rżysko. Także talerzówka może iść. Niestety chyba w tym roku nie pójdzie wszystko bezorkowo, będę musiał trochę poorać pod oziminy, bo jedną działkę mam dosyć zarośniętą mocno perzem, no i tam innymi chwastami też. No i niestety nie mam takiego sprzętu, żeby dobrze to uprawić bezorkowo. Żebym chociaż miał trochę większy ciągnik, to wtedy można by było zrobić to głębiej i lepiej by się to wymieszało wszystko z ziemią. A tak dojczem niestety nie dam rady. No więc zostaje orka, nie ma co tu się na siłę upierać, jeśli się nie ma aż takich możliwości. No, także tam jedna, jedna działeczka tylko będzie poorana chyba, tak mi się wydaje. Reszta pójdzie w bezorce. Dobra, to na razie tyle. Jeszcze zrobię ze dwa, trzy przejazdy i widzimy się pewnie na kombajnie. No i jestem na działce, która jest jeszcze do koszenia. Tutaj kawałek i za tymi drzewami trochę więcej. Tutaj bizonek. Sieczkarnię założyłem, już nie będę tutaj czekał, aż ta słoma przeschnie, żeby ją zbelować i tu jechać. Tniemy na sieczkę i tyle. Żytko doszło sporo. Jak tutaj kosiłem no tą resztę, to to było jeszcze naprawdę zielone, a teraz już ta słoma wyschła. Ziarko też jest twarde. Tam za tymi drzewami trochę leży, to może być i mokrzejsze, ale to już tam mm, tyle co tego ziarna uleci, to pójdzie zaraz do zmielenia, do skarmienia, także myślę, że się nie zepsuje, a będzie po prostu wykorzystane. No to mamy tutaj wykoszone już. Pięknie to wygląda, te koszenie z sieczkarnią. Fajnie słoma rozłożona, pocięta drobniutko. To akurat lega, ale sama słoma jest pocięta. Ścieli takie ładne dywany. Piękna sprawa.
Coś nie coś nawet do zbiornika uleciało. A tu ta działka, co mówiłem wcześniej, że trzeba będzie ją przeorać. W sumie to nie jest jeszcze najgorzej. Bywało, że były gorzej zarośnięte działki, ale jest dużo perzu. Tu jest takie, nie wiem jak to nazwać, wymoczysko? Tutaj zawsze woda stoi na wiosnę. Jak są takie normalne lata, nazwijmy to tak, to zawsze tu jest e, błoto. No ale odkąd tak te żyto hybrydowe sieje i tak się pryska na chwasty na jesieni, to trochę się ograniczyło tutaj tych chwastów i jeszcze coś się zbiera z tego kawałka tutaj mokrzejszego, bo kiedyś to kompletnie nic tu nie rosło. No ale trzeba będzie tutaj dwa razy polecieć gruberem, potem to przeorać, żeby trochę przyhamować ten perz, trochę go jednak zlikwidować. No bo to no nie jest to pożądana rzecz na polu. Bardzo przeszkadza we wszystkim potem. Dobra, lecę na drugą działkę. Jeszcze tam też mam taki pasek do dokoszenia i by było wszystko. Tak to wygląda z góry. Nie ma się czym chwalić, ale no jak się już pokazuje, no to trzeba pokazywać wszystko. Także takie zarośnięte działki też mam. O, tu widzicie górka, słabsza ziemia, piasek, to tak nawet perz nie chce rosnąć. A tutaj no multum. Nic, zwalczymy go. A tu dojeżdżamy do drugiego miejsca, gdzie trochę zostało. Tutaj moja kukurydza. A tutaj pod lasem zostało właśnie trochę żyta. Tu i tu. To zaraz to łyknę. Tutaj to chyba się muszę tyłem wcofać, bo to tak leży pochylone w tą stronę, żeby się nie zapchało. Chyba tak zrobię. I tu taki kawałeczek. Dobra, muszę listwę rozłożyć i możemy kosić.
No i żniwa dwa tysiące dwudziestego drugiego, można powiedzieć, mamy zakończone. Wszystko wykoszone. Tutaj o, całkiem sporo uleciało. Jeszcze opłacało się kombajnem wyjechać. Także tak to wygląda. Słoma ścięta. I zaraz tutaj przyjadę talerzować. Co do żniw, jakieś małe podsumowanie. Może zejdę. Tak muszę obczyścić. Plony w tym roku zadowalające. Nakłady nie były jakieś tam mega duże. Nawozu poszło troszkę mniej niż w ubiegłych latach. A plony były naprawdę dobre. Groch pierwszy raz miałem, wyszedł fajnie. E, no fajna uprawa. Przepraszam, fajna uprawa. E, dobry, jakby to powiedzieć. No w płodozmianie zawsze to jest coś innego niż tylko zboża i zboża i zboża. Myślę, że stanowisko też super po nim będzie pod pszenżyto. Wzbogaci nam ziemię w azot, wyciągnie z powietrza, także na pewno będę siał w następnym roku, w następnym sezonie. Też groch. E, owies, to już mówiłem, na jednej działce pięć ton, na drugiej trzy. Także też zadowalająco. No tam te trzy tony, może ktoś powie, że to mało, ale na tej działce to akurat jest dosyć sporo. Żyto. Żyto to jedna działka mnie rozczarowała trochę. Tamta najdalej, gdzie woziliśmy tą jednoosiową przyczepą, tam około czterech ton wyszło. Także myślałem, że będzie lepiej. Tutaj ta działka, na której się aktualnie znajdujemy, wyszła bardzo fajnie. Około pięć i pół, może nawet pod sześć ton z hektara. Jedna działeczka, tam taka malutka, pół hektara, gdzie ukosiliśmy prawie cztery tony z pół hektara, co daje nam plon z hektara około siedem i pół pod osiem ton. Także to naprawdę fajny wynik. Szkoda, że z takiej małej powierzchni, aczkolwiek to pokazuje, że jaki jest potencjał tej rośliny, że da się radę tyle osiągnąć, taką wydajność.
No i tyle. No tej słomy troszeczkę mogło być więcej, mogłem nie sprzedawać tam tamtego kawałka. Ale myślę, że starczy, jak nie, to mam jeszcze ciuki słomy w zapasie na, na stropie, w oborach leżą. Służą za ocieplenie. No ale jeśli jest taka konieczność, to trzeba będzie je zużyć. No i tyle. Żniwa skończone, ruszamy z uprawkami pożniwnymi. Już część jest zrobiona. E, zaraz się biorę za resztę. Siew poplonów. Jutro kosimy działeczkę, trzeci pokos. E, przy domu łąkę. Mega się zeschła ta trawa. Nie było mnie pięć dni w domu. Cztery w sumie. I różnica naprawdę jest kolosalna. Jak wyjeżdżałem, trawka była ładna, zielona, a teraz już ma tak brzegi poprzypalane. Taka brązowa się zrobiła, trzeba jak najszybciej ją ciąć. Dzisiaj jeszcze nadają burzę na wieczór, także się wstrzymujemy. Jutro ją skosimy, pojutrze będzie zbierana. No, poplony trzeba posiać. Mam tam, już kupiłem gorczycę, rzodkiew, wykę jarą. Dołożymy jeszcze trochę swojego grochu. Myślę, że fajna mieszanka będzie. Dobra, to obczyszczę trochę, zwijam do domu i coś dalej będziemy działać. Mamy już po godzinie dwudziestej. Ja tam miałem przerwę na obrządek. I teraz jeszcze tutaj robię. Niedużo już mi zostało, tam myślę, że pół godzinki. I mówię, tak wysiądę, pokażę wam, jak tu to robi, póki jeszcze widno jest. Szczerze mówiąc, jestem pod wrażeniem pracy tej talerzówki. Myślałem, że to będzie, a to tam polskie, nie? To nie będzie chciała wchodzić w ziemię, tak jak to ludzie gadają o tych talerzówkach tamtych w X czy w V, to akurat jest w X. Yy, że to nie będzie chciało wchodzić w ziemię, że to nie robi roboty, że to sypie góry, nie? A to, kurczę, fajnie robi. Yy, znaczy to zależy dla kogo fajnie, bo jak niektórzy lubią robić uprawkę pożniwną na piętnaście centymetrów, no to nie dadzą rady tą talerzówką, chociaż moim zdaniem to głupota na taką głębokość ryć. Ja tu robię na pięć do siedmiu centymetrów.
I dla mnie to jest w zupełności wystarczające, żeby pobudzić samosiewy do kiełkowania, e, nasiona chwastów, przerwać parowanie. Tutaj sporo słomki wystaje na wierzch i o to, o to myślę moim zdaniem chodzi w takiej uprawce, żeby ta ziemia była przysłonięta tymi resztkami. Poza tym to wszystko, co jest na, na wierzchu, to też jest jakby pokarmem dla dżdżownic, także to, że pole jest czarne, to wcale nie znaczy, na czarno uprawione, to wcale nie znaczy, że jest to dobrze. Tak przynajmniej mi się wydaje. Nie jestem jakimś tam ekspertem, ale od kilku lat jakby no działam na tym gospodarstwie, decyduję o, o wszystkim. Także coś tam myślę mogę powiedzieć już z własnego doświadczenia. Fajnie to robi. Tutaj prawie maksymalny kąt natarcia jest. I naprawdę fajnie idzie. Zrusza to wszystko, podcina. Ten wałek robi robotę. I to głównie dlatego, że jest wysunięty za maszynę. I jak tutaj idzie górka z tej, z tego pierwszego wału talerzy, to ten wałek ją przyrównuje. Trzeba też umiejętnie jeździć, żeby potem w następnym przejeździe ten talerz pierwszy szedł gdzieś tutaj i on wtedy zawala mm, tutaj ten rowek. I jest dosyć równo. Fajna maszyneczka, aczkolwiek mogłaby być szersza. Myślałem, że będzie, tam ona ma dwa siedemdziesiąt, dwa osiemdziesiąt, myślałem, że będzie wystarczająca do Deutscha pod te dziewięćdziesiąt pięć koni, ale mogłaby być spokojnie ta z Bometu trzy piętnaście i też by sobie bardzo dobrze radził. I tak to idzie. Dobra, to chyba na dzisiaj tyle. Zobaczymy tam się jutro w jakiejś kolejnej pracy.
siedemnastego sierpnia, godzina szesnasta, koszę trzeci pokos. Cięcie spóźnione o jakieś cztery pięć dni. Przez pięć dni ta trawa się zrobiła taka żółta, tak ją przypaliło. E, masakra. O, końcówki jakie poprzysychane. A ogólnie to towaru jest sporo. Pod ten trzeci pokos poszło sto kilo saletry. No, pokosiki fajne. Myślę, że fajny zbiór będzie, chociaż to nie ma też co tak chwalić, bo już wiele razy na tej łące mi się wydawało, że pokosy są fajne, grube, że będzie bel. A jak przyszło to co do czego, to tych bel nie było. Ale trawka jest miejscami lepsza, miejscami gorsza. Sporo koniczyny się pokazało teraz w tym cięciu. Tutaj to akurat koniczyny nie znajdziemy, bo tu taki bagienny teren. Ale tutaj, tam trochę wyżej, o, o tam sporo koniczyny było. No możemy podejść, tam nawet taka kępa koniczyny urosła. O, tu też mamy. Tu już nasionka się wysypują. Tutaj takie mm, wilgotne miejsce, bo tu od bagna jest wilgoć. To tu też takie fajne pokosiki. Tu prawie sama koniczynka, taka kępa tu urosła. Dobra, to jadę dalej z tematem.
Zobaczcie, tyle czasu już u nas nie padało, że całkowicie wyschło te bagienko. Nieraz przy pierwszym pokosie to tutaj, o to jest ciężko wykosić. A dzisiaj wykosiłem sześćdziesiątką tutaj wszystko. To oczywiście nie pójdzie do, do karmienia bydła w bele. W kiszonkę tego nie będę zwijał, tylko to tam się wywiezie z obornikiem. Ale oj, suchutko tu jest. Lecę zmienić nożyki, obrócić, bo to po takim koszeniu w takich warunkach to specjalnie tu już zjechałem, obkosiłem brzegi na zużytych już nożach i te bagienko. Teraz sobie obrócę, to już to elegancko dokoszę. I pokoszone. Pokosy tutaj eleganckie na tym kawałeczku. Tutaj troszeczkę niżej jest, to naprawdę solidne. Jutro zbieramy. Zobaczymy, ile kulek będzie.